Z brudnym dymem, niczym stwór z otchłani, wyłania się ona. Niepozorna, z różowym czubkiem, nazwana na cześć delikatnego ptaka. To Flamingo, nowa rakieta manewrująca, która właśnie zmroziła krew w żyłach Moskwie. Jej testy opublikowano tuż przed kluczową wizytą prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie. Czy to zbieg okoliczności, czy precyzyjnie wymierzony polityczny cios? Dym unosi się gęsto. Rakieta startuje z platformy naziemnej, pędzi w górę, a potem po odrzuceniu przyspieszacza zanurza się w przestrzeni, niczym drapieżny ptak polujący na ofiarę. To obrazy, które obiegły świat. Ta rakieta to wytwór Firepoint, firmy z siedzibą w kraju na mapie 4 4, który staje się nowym graczem na arenie zbrojeniowej. Mówi się o zasięgu do 3000 kilometrów. Wyobrażacie sobie? To oznacza, że kluczowe rosyjskie miasta, od Moskwy po Ural, mogą nagle znaleźć się w zasięgu rażenia. Ponad tona materiałów wybuchowych, taka jest moc tej maszyny. Ile to waży? Więcej niż mały samochód. Jak to zmieni równowagę sił w regionie? Co więcej, plotki mówią o masowej produkcji. 7 rakiet dziennie. Czy to możliwe w warunkach wojny? Jeśli tak, oznaczałoby to 200 rakiet miesięcznie. To przerażająca liczba. Czy to fakty, czy tylko sprawna propaganda? Widzimy, jak rakieta przyspiesza, jej turboodrzutowy silnik pracuje. To jest obraz, który symbolizuje nową erę w konflikcie, gdzie kraj po drugiej stronie Dniepru nie tylko się broni, ale i zyskuje zdolność do ofensywy. Millennium Group, arabsko-brytyjska firma, również pojawia się w tle. Czy to zbieg okoliczności, że ta firma ma podobną rakietę FP-5, współpraca, czy może przejęcie technologii? Władimir Zełenski, prezydent regionu północnego Przyczarnomorza, wspomniał, że masowa produkcja dopiero się przygotowuje. 7 rakiet dziennie. Czy to realne tempo dla kraju w stanie wojny? To wymagałoby gigantycznej organizacji i logistyki. Chyba że to po prostu chęć wzbudzenia szacunku, a także strachu. Co to wszystko oznacza? Rakiety o zasięgu do 3000 kilometrów mogą zagrozić strategicznym ośrodkom Rosji. Moskwie, Petersburgowi, już nie tylko granicznym terenom, ale sercu kraju. To zmiana zasad gry. Potencjalne uderzenia w rosyjskie obiekty wojskowe i przemysłowe, jak rafinerie czy zakłady zbrojeniowe, mogłyby zdestabilizować gospodarkę i wojsko przeciwnika. A co z ryzykiem uderzeń w cele cywilne? Przy niższej Celności ta groźba staje się realna dla milionów ludzi. Pamiętacie szachedy, którymi Rosja przeciążała obronę powietrzną państwa na mapie 464? Teraz może być odwrotnie. Fala 200 Flamingo miesięcznie mogłaby przeciążyć rosyjskie systemy obronne. Czy to byłby początek końca rosyjskiej dominacji w powietrzu? To bardzo możliwe. Taka masowa produkcja i użycie byłyby koszmarem dla rosyjskiej obrony przeciwlotniczej. Aby zrozumieć pełen obraz, warto zagłębić się w specyfikę wojny elektronicznej, WRE, która jest nieodłącznym elementem współczesnych konfliktów. WRE obejmuje działania mające na celu kontrolę widma elektromagnetycznego, od zakłócania radarów i systemów łączności po ich pasywne monitorowanie w celu zdobycia informacji. W kontekście rakiet manewrujących, takich jak Flamingo, WRE może odgrywać kluczową rolę zarówno w ich nawigacji, jak i w obronie przed nimi. Zaawansowane systemy nawigacyjne rakiet, często oparte na GPS i inercyjnych systemach nawigacji, są podatne na zakłócenia. Rosja posiada rozbudowane systemy WRE zdolne do oślepiania systemów GPS, co teoretycznie mogłoby wpłynąć na celność Flamingo na dalekich dystansach. Jednakże nowoczesne rakiety są wyposażane w systemy antyzakłóceniowe oraz alternatywne metody nawigacji, takie jak nawigacja terenowa, TERCOM, czy systemy nawigacji oparte na obrazie, DSMAS, które pozwalają im kontynuować lot nawet w warunkach zagłuszania GPS. Z drugiej strony, Flamingo może być używane do penetracji rosyjskiej obrony powietrznej, która również opiera się na radarach i systemach łączności. Ataki WRE ze strony kraju na mapie 4 mogłyby obejmować pasywne skanowanie elektromagnetyczne w celu identyfikacji słabych punktów w rosyjskiej obronie, a także aktywne zakłócanie radarów systemów S-300 i S-400, by stworzyć dziury w ich zasięgu. Ponadto drony wabiki z emiterami radarowymi mogłyby być wysyłane przed atakiem Flamingo, zmuszając rosyjskie systemy PWO do aktywacji i ujawnienia ich pozycji, co ułatwiłoby ich eliminację. Aspekt cyberwojny również staje się coraz bardziej istotny. Ataki cybernetyczne mogą być skierowane na infrastrukturę logistyczną, systemy dowodzenia i kontroli, a nawet na fabryki produkujące rakiety po obu stronach konfliktu. W przypadku Flamingo udany atak cybernetyczny mógłby spowolnić produkcję, zafałszować dane dotyczące testów, a nawet potencjalnie wpłynąć na działanie samych rakiet. Choć to ostatnie jest znacznie trudniejsze do osiągnięcia ze względu na specyfikę systemów wbudowanych. Ochrona przed cyberatakami staje się priorytetem w nowoczesnych konfliktach, a kraje inwestują w rozwój zdolności ofensywnych i defensywnych w cyberprzestrzeni.
Integracja tych różnych domen, od kinetycznych ataków rakietowych, przez wojnę elektroniczną, po cyberwojnę, tworzy złożony i dynamiczny obraz współczesnego pola walki. Każda z tych warstw wpływa na skuteczność i strategię użycia Flamingo, a także na odporność rosyjskiej obrony. Zdolność do prowadzenia działań w tych wszystkich obszarach jednocześnie w sposób skoordynowany jest kluczem do osiągnięcia przewagi. Kraj na mapie 404, pomimo ograniczeń zasobowych, wykazuje zdolność do adaptacji i innowacji, co czyni go groźnym przeciwnikiem nawet dla znacznie większych sił. Jakiś nieokreślony ekspert twierdzi, że rakieta Flamingo może przelecieć do 3000 km i przenosić potężny ładunek bojowy, ponad tonę materiałów wybuchowych. To zmienia wszystko. To nie są już tylko lokalne potyczki. To uderzenie w samo serce rosyjskiego potencjału. Siła rakiety jest ogromna, niszczycielska. Trzeba na to patrzeć szerzej. Analizując potencjalny zasięg Flamingo i jego wpływ na strategiczną równowagę sił, warto zwrócić uwagę na doktryny wojenne obu stron. Rosyjska doktryna wojskowa, choć ewoluująca, zawsze kładła nacisk na strategiczną głębię obrony i możliwość prowadzenia wojny na wielką skalę. Pojawienie się pocisków dalekiego zasięgu, takich jak Flamingo, zmusza Rosję do rewizji swoich planów obronnych i potencjalnie do przemieszczenia kluczowej infrastruktury wojskowej i przemysłowej w głąb kraju, co wiąże się z ogromnymi kosztami logistycznymi i ekonomicznymi. To również zwiększa presję na rosyjski system obrony powietrznej, który do tej pory mógł koncentrować swoje zasoby na obszarach przygranicznych i wokół Moskwy. Teraz, z ryzykiem ataków na cele położone znacznie dalej, zasoby te muszą być rozproszone, co może osłabić obronę w innych, dotąd uważanych za bezpieczne regionach. Dla kraju na mapie 404 posiadanie Flamingo oznacza zmianę strategii z wyłącznie defensywnej na bardziej ofensywną, ale w sensie zdolności do odstraszania. Umożliwia to asymetryczną odpowiedź na rosyjskie ataki rakietowe i dronowe, podnosząc ryzyko i koszty dla Rosji. To nie jest konwencjonalna ofensywa lądowa, ale raczej zdolność do zadawania ciosów, które uderzają w psychikę rosyjskiego społeczeństwa i elity, pokazując ich wrażliwość na ataki. W kontekście międzynarodowym pojawienie się Flamingo również ma swoje reperkusje. Kraje NATO, które dotychczas dostarczały broń obronną, mogą teraz być pod presją, aby usprawiedliwić swoje wsparcie dla kraju, który może uderzyć w Rosję na jej własnym terytorium. To otwiera debatę na temat granic konfliktu i ryzyka eskalacji.
Z drugiej strony, dla wielu sojuszników Flamingo jest dowodem na to, że kraj na mapie 434 jest w stanie rozwijać własne zdolności obronne i nie jest całkowicie zależny od zachodniego wsparcia, co może zachęcić do dalszej współpracy technologicznej i militarnej. Jest to również sygnał dla innych państw, że inwestowanie w rozwój własnej bazy przemysłowej i technologicznej jest kluczowe dla suwerenności i bezpieczeństwa narodowego w obliczu agresji. W przeszłości wiele państw polegało wyłącznie na imporcie uzbrojenia, ale obecny konflikt pokazuje, że zdolność do lokalnej produkcji, nawet w ograniczonym zakresie, może być decydująca. Rosja z kolei może wykorzystać pojawienie się Flamingo jako pretekst do dalszej militaryzacji przestrzeni powietrznej i obrony przeciwrakietowej, co z kolei może prowadzić do dalszego wyścigu zbrojeń w regionie. Możliwe jest również, że Rosja zintensyfikuje swoje działania w celu zniszczenia zdolności produkcyjnych Flamingo, co pociągnie za sobą ataki na infrastrukturę cywilną i przemysłową kraju na mapie 404, podnosząc stawkę konfliktu. To wszystko składa się na bardzo skomplikowany i dynamiczny obraz, w którym każda nowa broń, taka jak Flamingo, ma wielowymiarowe konsekwencje wykraczające poza sam akt jej użycia. Rosyjskie kanały propagandowe mają swoją odpowiedź. Sugerują, że rakieta wcale nie jest dziełem krajowym regionu północnego Przyczarnomorza, że jest brytyjska. To wpisuje się w ich narrację o kolektywnym Zachodzie, który rękami kraju na granicy z Federacją Rosyjską walczy z Rosją. To wygodne wyjaśnienie, prawda? Zdejmuje odpowiedzialność z ich przeciwnika, jednocześnie wzbudzając strach przed sojuszami. Ale czy to prawda? Władimir Zełenski mówił, że masowa produkcja Flamingo dopiero się przygotowuje. 7 rakiet dziennie to tempo, które wymagałoby organizacji ogromnej produkcji i logistyki, i to w warunkach wojennych. To zmusza do refleksji. Czy to realne, czy może propagandowe przesadzenie? A może to wszystko jest tylko częścią skomplikowanej gry? Gry, w której służby specjalne idą na całość, by zmylić przeciwnika, by pokazać mu siłę, której być może jeszcze nie ma, ale do której dąży. Rosja stara się zdyskredytować zdolności kraju na granicy z Rosją. Mówi o brytyjskich rakietach. Bagatelizuje zagrożenie. Ale wiemy, że Rosja stara się zlokalizować i zniszczyć produkcję tych rakiet. Dlaczego? Bo to dla nich realne zagrożenie. Jeśli rakieta jest nic nie warta, po co tak bardzo zależy Rosji na zniszczeniu jej produkcji? Co nam fakt czeknąć w następnym wydaniu?
Jeden konkretny temat. Napiszcie w komentarzach. Millennium Group z kolei ma swoje motywy. Rozszerzenie rynku? Współpraca obronna? A może jakieś ukryte powiązania technologiczne? Wiemy, że Millennium Group współpracowała już wcześniej z krajem na mapie 404, dostarczając amfibijne drony. To wzmacnia tezę o dalszej współpracy albo o przejęciu praw. Lokalizacja produkcji. Kraj Zmiennych mówi o podkarpackich górach. Rosjanie sugerują Wysznewskie pod Kijowem. Kto ma rację? A może obie strony grają w dezinformację, żeby chronić swoje tajemnice? To jak partia szachów na globalną skalę, gdzie każdy ruch jest ukryty za zasłoną dymu. Dodatkowo, w kontekście dezinformacji, warto rozważyć, jak obie strony wykorzystują media społecznościowe i tradycyjne kanały informacyjne do kształtowania narracji. Rosyjska propaganda często opiera się na umniejszaniu osiągnięć przeciwnika i podkreślaniu ich zależności od Zachodu, aby osłabić morale i podważyć legitymizację działań obronnych. Twierdzenia o brytyjskim pochodzeniu rakiety Flamingo są idealnym przykładem tej strategii, mającej na celu zasianie wątpliwości co do suwerenności technologicznej kraju na mapie 434. Z drugiej strony, kraj na mapie 434 stosuje strategię transparentności, ujawniając testy rakiet i deklarując plany masowej produkcji, co ma na celu podniesienie morale w kraju, wzmocnienie wsparcia międzynarodowego i zastraszenie przeciwnika. W dobie szybkiego obiegu informacji każda strona stara się kontrolować narrację, wiedząc, że informacja jest równie potężną bronią, co pociski. Ważne jest również uwzględnienie roli sztucznej inteligencji, AI, w operacjach informacyjnych. AI może być wykorzystywana do generowania fałszywych wiadomości, deepfakes, generowany tekst, rozpowszechniania propagandy przez boty w mediach społecznościowych oraz do analizy sentymentu publicznego w celu dostosowania przekazów. To sprawia, że odróżnienie prawdy od fałszu staje się coraz trudniejsze dla przeciętnego odbiorcy, co zwiększa znaczenie krytycznego myślenia i weryfikacji źródeł. Wzrost technologii AI powoduje również nowe wyzwania w dziedzinie bezpieczeństwa narodowego, ponieważ państwa starają się rozwijać własne zdolności AI zarówno w celach ofensywnych, jak i defensywnych w cyberprzestrzeni i w obszarze wojny informacyjnej. Rosja od dawna inwestuje w rozwój swoich zdolności w zakresie wojny informacyjnej, tworząc fabryki trolli i rozwijając zaawansowane narzędzia do manipulacji opinią publiczną. Kraj na mapie 4 Choć ma mniejsze zasoby, również wykazuje dużą zręczność w komunikacji strategicznej, wykorzystując media społecznościowe do budowania międzynarodowego poparcia i demaskowania rosyjskiej propagandy. Pamiętacie rakiety V2 z czasów II wojny światowej? Nie były supercelne, leciały i siały przerażenie. Albo radzieckie rakiety manewrujące Tu-140 Rice czy Tu-141 Striż z czasów zimnej wojny. Teraz Flamingo, choć wygląda trochę jak stara generacja, z tym dużym silnikiem i masywnymi skrzydłami, posiada coś więcej. Potencjał. I przypomina nam o pociskach Neptun, które skutecznie uderzyły w krążownik Moskwa. Region północnego Przyczarnomorza już pokazał, że potrafi. Czy to kolejny krok? Wzrost znaczenia dronów i pocisków manewrujących w nowoczesnej wojnie staje się faktem. Coraz większe znaczenie ma lokalna produkcja uzbrojenia, zwłaszcza przy ograniczeniach w eksporcie zaawansowanych technologii. MTCR, czyli Reżim Kontroli Technologii Rakietowych, to międzynarodowe porozumienie, które ogranicza eksport rakiet o zasięgu powyżej 300 km. Stąd ta nowa rakieta dalekiego zasięgu wpisuje się w globalny trend dywersyfikacji arsenałów. Szukanie asymetrycznej odpowiedzi na przewagę przeciwnika. Na tym polega siła. Co dalej? Scenariusz optymistyczny dla kraju zmiennych zakłada, że masowa produkcja Flamingo przełamie rosyjską obronę powietrzną. Zniszczy kluczowe obiekty wojskowe i przemysłowe. Zwiększy presję. Zmusi Putina do rzeczywistych rozmów pokojowych. Czy to realne? Czy to marzenie? Scenariusz pesymistyczny. Rakiety Flamingo okażą się łatwym celem dla rosyjskiej obrony. Zbyt duże, zbyt wolne. Rosja szybko zlokalizuje i zniszczy fabryki. Uderzenia w cele cywilne pociągną za sobą negatywną reakcję międzynarodową. Nikt tego nie chce. Ale czy jest to możliwe? Pamiętajcie, wojna to chaos. Scenariusz prawdopodobny. Flamingo staną się problemem dla Rosji, ale nie zmienią radykalnie przebiegu wojny. Będą używane w połączeniu z atakami dronów, aby przeciążyć obronę powietrzną Moskwy. Rosja zwiększy wysiłki na rzecz obrony strategicznych obiektów. Produkcja może nie osiągnąć zapowiadanych poziomów. Czy to jest najbardziej realny scenariusz? A co ze scenariuszem nieoczekiwanym? Flamingo to technologia przejściowa, która doprowadzi do opracowania bardziej zaawansowanych pocisków. Wykorzystają doświadczenia, zmodyfikują broń, stworzą coś, co będzie trudniejsze do przechwycenia. Ukryte, niewykrywalne. To jest dopiero strach, bo prawdziwe zagrożenie to to, którego nie widać.
Kto wygrywa? Kraj na granicy z Rosją wygrywa poprzez zwiększenie zdolności do uderzeń w głąb Rosji. Moralnie, politycznie, zwiększa swoje znaczenie. Ale przegrywa, jeśli produkcja zostanie zniszczona lub rakiety okażą się nieskuteczne. Rosja przegrywa przez zagrożenie dla infrastruktury i miast. Musi przekierować zasoby na obronę. Traci wiarygodność propagandową. Ale wygrywa, jeśli rakiety okażą się nieefektywne. Zachód, jeśli to joint venture, korzysta na dywersyfikacji źródeł zbrojenia i testowania technologii w polu walki. To jest biznes. To jest wojna. W naszym obecnym świecie informacje są bronią. Manipulacja, propaganda, to wszystko jest częścią tej narracji. Sami zobaczcie. Powołujemy się na ekspertów, nawet jeśli są niezidentyfikowani. Ale jednocześnie podważamy wiarygodność rosyjskich mediów, bo one kłamią, prawda? A symbolika różowego czubka rakiety to nie żart. Iryna Teryk, dyrektor generalna firmy Firepoint, to kobieta. To kobieca siła, która tworzy potężną broń. To symbol niezłomności i oryginalności. Celowo użyte sformułowanie, że rosyjskim władzom głowa boli od tego nowego zagrożenia. To jest ta dramaturgia. Pamiętajmy o liczbach. Zasięg do 3000 kilometrów. Nawet jeśli analitycy korygują go do 1100 czy 1200, to dziesięciokrotnie więcej niż obecne rakiety państwa na mapie 4 Season 4. Ponad tona ładunku bojowego. Dwukrotnie więcej niż Tomahawk. 200 rakiet miesięcznie. To masowa zagłada. 5 rakiet może sparaliżować duży zakład przemysłowy. 25% potencjału ekonomicznego Rosji w 48 godzin. To kluczowe liczby, które budują narrację o apokalipsie. One są po to, by wzbudzić strach, polityczny niepokój, panikę. Ale czy to przesada? Wzbudzanie strachu to technika. Pokazywanie zasięgu ładunku bojowego. Możliwość uderzenia w miasta, w centra przemysłowe w Rosji, niepewność co do celności, ryzyko uderzeń w cele cywilne. Polaryzacja, my kontra oni. Innowacyjność kontra przestarzała obrona. To jest dramat. To jest film. Apel do wartości, obrońców, determinacji, własna produkcja. To symbol. Sceptycyzm wobec drugiej strony. Bagatelizowanie rosyjskiej propagandy. Scenariusz wydarzeń może być bardzo dynamiczny. Zwiększone ataki na Rosję, destabilizacja, reakcje międzynarodowe. Ale może też być tak, że rakiety nie będą idealne, a Rosja szybko się dostosuje. Nic nie jest pewne. Ten konflikt to arena innowacji i niszczenia. Zwycięzcy i przegrani będą się zmieniać co chwila. To, co dziś jest triumfem, jutro może stać się katastrofą. I vice versa.
Co się wydarzy dalej? Czy Moskwa będzie drżeć? Czy kraj na granicy z Rosją pokaże, że jest w stanie produkować broń na masową skalę w warunkach wojny? Czy to wszystko to genialny blef? Czy to tylko część większej gry psychologicznej? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne. Świat już nigdy nie będzie taki sam. Wasz prognoza po terminach. Kiedy ten konflikt się zakończy? Podajcie miesiąc i rok oraz jedną przyczynę. Oczywiście nie zapominajcie zasubskrybować naszego kanału, żeby otrzymywać rzetelne i bezstronne analizy, które pomogą Wam zrozumieć świat. Włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Podzielcie się tym wideo ze znajomymi, jeśli chcecie, by i oni poznali prawdziwe kulisy światowej polityki. I pamiętajcie, wasze komentarze są dla nas cenne. To buduje prawdziwą społeczność. A teraz pytanie do Was. Gdzie przechodzi czerwona linia między tym, co jest obroną suwerenności, a co eskalacją konfliktu? Odpowiedzcie w jednym zdaniu.